Pep Guardiola oficjalnie zostaje na dłużej w Manchesterze City. Argentyna lepsza od Peru. pięćdziesiąta ósma asysta Messiego w reprezentacji. Przeszedł do historii. Tak będzie wyglądało losowanie do eliminacji Mistrzostw Świata. Skomplikowane, ale na korzyść dla Polski. Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Milik coraz bliżej powrotu na boisko. F C Barcelona już w przyszłym roku wróci na Camp Nou. Lewandowski był bardzo blisko transferu do Manchester United. Co dalej z Endrickiem? Czy Barca przedłuży kontrakt z Iñakim Peñą? Dużo zależy od Szczęsnego. Dziś mamy dwudziestego drugiego listopada, tego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku urodził się Marouane Fellaini, a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego Chris Smalling. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a interesujesz się piłką nożną, zachęcam do dołączenia do nas. Na początek wróćmy jeszcze do eliminacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. W nocy z wtorku na środę rozegrano kilka meczów w Ameryce Południowej. Zwycięstwo zaliczyła Argentyna, która pokonała jeden do zera Peru po golu Lautaro Martineza. Przy trafieniu asystował Lionel Messi. Była to jego pięćdziesiąta ósma asysta w reprezentacyjnej karierze. Tym samym został współliderem razem z Landonem Donovanem w klasyfikacji liczby asyst w narodowych barwach. W hitowym pojedynku Brazylia u siebie zremisowała jeden do jednego z Urugwajem. W pozostałych meczach Chile pokonało Wenezuelę cztery do dwóch, Kolumbia przegrała zero do jednego z Ekwadorem, a Boliwia zremisowała dwa do dwóch z Paragwajem. Po dwunastu rozegranych meczach liderem tabeli jest Argentyna przed Urugwajem i Ekwadorem. Pep Guardiola miał podjąć decyzję co do swojej przyszłości. Ostatnio bardzo dużo dyskutowało się o przyszłości Pepa Guardioli. Jego umowa z Manchesterem City obowiązywała do końca aktualnego sezonu. Wczoraj The Citizens oficjalnie potwierdzili, że Hiszpan przedłużył współpracę z mistrzem Anglii do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. The Guardian dodaje pewną ciekawą informację. Aktualnie wobec Manchesteru City toczy się postępowanie w sprawie naruszenia przepisów finansowych. W najgorszym wypadku klubowi grozi nawet degradacja. Wspomniany The Guardian twierdzi, że w umowie nie ma zapisu o odejściu Guardioli w przypadku spadku do Championship. Trzeba przyznać, że jest to dość zaskakujące. Do kolejnego zwrotu akcji miało dojść w sprawie Alphonso Daviesa. Umowa Kanadyjczyka z Bayernem obowiązuje do trzydziestego czerwca przyszłego roku. Dużo mówiło się o tym, że sprawa jest już przesądzona i piłkarz trafi latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku do Realu Madryt. Według informacji Christiana Falka piłkarz wciąż jeszcze nie podjął ostatecznej decyzji. Oprócz królewskich w grze wciąż pozostaje Bayern oraz Manchester United, który Kanadyjczykowi ma proponować największe pieniądze. Wszystko wskazuje na to, że transferowa saga z udziałem Alphonso Daviesa potrwa jeszcze naprawdę długo.
Dobre wieści napływają do nas z Włoch w sprawie Arkadiusza Milika. Polski napastnik wciąż leczy kontuzję, której nabawił się w meczu towarzyskim z Ukrainą przed Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Od tamtego momentu Milik przeszedł dwie operacje. Według włoskich mediów Arkadiusz miał otrzymać zgodę na powrót do treningów dostosowanych do jego stanu zdrowia. Plan jest taki, że Polak do reszty zespołu ma dołączyć w połowie przyszłego miesiąca. Powrotu na boisko napastnika Juventusu możemy spodziewać się na początku przyszłego roku. Na początku przyszłego roku F C Barcelona ma wrócić na Camp Nou. Stadion ten jest obecnie w fazie renowacji, która ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Drużyna na swój obiekt ma wrócić już na początku przyszłego roku. W oficjalnym komunikacie Duma Katalonii poinformowała, że zostają na Estadi Olímpic Lluís Companys do lutego przyszłego roku. Potem swoje mecze mają już rozgrywać na Camp Nou. Robert Lewandowski udzielił ostatnio kilku ciekawych wypowiedzi. Wczoraj opublikowany został odcinek podcastu Rio Ferdinanda, w którym gościem był wspomniany Lewy. Kapitan reprezentacji Polski zdradził, że w pewnym momencie swojej kariery był bardzo bliski transferu do Manchesteru United. W dwa tysiące dwunastym roku miałem rozmowę z Alexem Fergusonem. Zdecydowałem się nawet na dołączenie do Manchesteru United. Wszystko działo się w trakcie przygotowań do sezonu. Rozegrałem już kilka sparingów. Wiedziałem o tej rozmowie, ale mój angielski był wtedy na innym poziomie niż teraz. Na dodatek ten jego szkocki akcent. Ostatecznie temat transferu upadł. Na sprzedaż swojego kluczowego zawodnika nie zgodziła się Borussia Dortmund.
Call, hello, my name is Robert Lewandowski. Yeah, hi, hi.
Lewandowski uchylił także rąbka tajemnicy, jeżeli chodzi o trenerski warsztat Pepa Guardioli. Wchodził do szatni i mówił: panowie, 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 siadajcie, panowie, siadajcie, słuchajcie. Zastanawialiśmy się, o co chodzi, a on kontynuował: zapomnijcie o wszystkim, co zrobiliśmy w poprzednim tygodniu, teraz gramy tak. Dla nas zmiana taktyki była naprawdę łatwa.
Boys, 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 sit, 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 boys, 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 sit, sit. Listen, listen, listen. And we are, what's going on? You know, we are here, okay, we are listening. Forget everything what we did last week. And we, we playing like this. And he showed us, you know, and for us it was so easy to change the tactic.
Wczoraj poznaliśmy zasady losowania eliminacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego w Europie. trzynastego grudnia zostaną rozlosowane grupy eliminacji mundialu. Polska po ostatnio osiąganych wynikach wylądowała w drugim koszyku. UEFA, ustalając dodatkowe zasady, mocno namieszała. Namieszała z korzyścią dla Polski. Biało-czerwoni na pewno trafią do grupy pięciozespołowej, a nie cztero. To oznacza mecze z najsłabszymi reprezentacjami z piątego koszyka. UEFA z automatu umieściła drużyny z koszyków dwa cztery grające w playoffach Ligi Narodów w grupach czterozespołowych. Można więc powiedzieć, że dzięki porażce ze Szkotami trafiliśmy do pięciozespołowej grupy. To wszystko jest bardzo skomplikowane i ciężko byłoby wszystko dokładnie wytłumaczyć.
W mediach pojawiły się nowe informacje na temat Endricka. Brazylijczyk w tym sezonie nie może liczyć na wiele szans od Carlo Ancelottiego. W związku z tym mówiono o zimowym wypożyczeniu. Według informacji Fabrizio Romano ani klub, ani Brazylijczyk niczego takiego nie planują. Osiemnastolatek w końcu ma otrzymać swoją szansę od włoskiego szkoleniowca. Musi tylko na nią cierpliwie poczekać. Juan Mata został współwłaścicielem amerykańskiego klubu. Hiszpan wciąż jest aktywnym piłkarzem. Jest aktualnie zawodnikiem australijskiego Western Sydney Wanderers. Powoli jednak musi zacząć sobie układać życie po zakończeniu kariery. Amerykańskie San Diego F C ogłosiło, że Mata został współwłaścicielem klubu. Od przyszłego sezonu drużyna ta rozpocznie zmagania w M L S. Czas pokaże, jak nowy klub poradzi sobie w tych rozgrywkach pod rządami Juana Maty. Jeden z najlepszych napastników Ligue jeden będzie mógł liczyć na nową umowę. Kontrakt Jonathana Davida z Lille obowiązuje do końca tego sezonu. To stwarzało możliwość zatrudnienia go w lipcu przyszłego roku jako wolnego zawodnika. Kanadyjczyk w tym sezonie strzelił już trzynaście bramek dla Lille, co wzbudza zainteresowanie na rynku. Prezes Lille Letang w rozmowie z R M C Sport przyznał, że chce przedłużyć kontrakt z napastnikiem. Oficjalna propozycja została złożona, więc decyzja pozostaje po stronie piłkarza. Ciekawe informacje pojawiły się na temat bramkarzy F C Barcelony. Iñaki Peña bardzo dobrze zastępuje kontuzjowanego Ter Stegena. Hiszpan jest numerem jeden nawet po przyjściu Wojciecha Szczęsnego do zespołu. Jakiś czas temu pojawiły się informacje, że Barca będzie skłonna przedłużyć kontrakt z Peñą. Bramkarz jednak musi jeszcze trochę na to poczekać. Według hiszpańskich mediów dużo będzie zależało od jego dyspozycji na dystansie całego sezonu. Kluczowa ma być również dyspozycja samego Szczęsnego. Dla Blaugrany nie jest obecnie priorytetem przedłużenie kontraktu z Peñą. Do gry po reprezentacyjnej przerwie wracają ligowe rozgrywki. W Anglii rozegrane zostaną mecze dwunastej kolejki Premier League. W najciekawszym spotkaniu Manchester City będzie podejmował Tottenham. Interesująco będzie także w Londynie, gdzie czwarty Arsenal podejmie piąte Nottingham. Debiut w roli szkoleniowca zaliczy Ruben Amorim. Jego Manchester United na wyjeździe zagra z Ipswich. We Francji dwunasta kolejka Ligue jeden. Najciekawiej zapowiada się sobotnia rywalizacja Lens z Marsylią. Już dziś A S Monaco podejmie Brest, a Paris Saint-Germain zmierzy się z Toulouse. W Hiszpanii czternasta seria spotkań La Ligi. F C Barcelona o trzy punkty powalczy na wyjeździe z Celtą Vigo. Real Madryt natomiast zmierzy się z Leganes. Atletico Madryt u siebie podejmie Alaves. W Niemczech jedenasta kolejka Bundesligi. Już dziś Bayern Monachium zagra u siebie z Augsburgiem. Bayer Leverkusen zagra na własnym stadionie z Heidenheim. Borussia Dortmund natomiast będzie rywalizowała z Freiburgiem. We Włoszech trzynasta kolejka Serie A. W sobotę absolutny hit, mecz A C Milanu z Juventusem. Ciekawie będzie także w Neapolu, gdzie Napoli podejmie A S Romę. Będzie to pojedynek trenerów Antonio Conte i Claudio Ranieriego. Inter na wyjeździe zmierzy się z Veroną.
W Polsce szesnasta kolejka P K O B P Ekstraklasy. Najciekawiej będzie w Warszawie, gdzie Legia podejmie Cracovię. Lech Poznań zmierzy się u siebie z G K S-em Katowice. Jagiellonia Białystok dzisiaj zagra ze Śląskiem Wrocław. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, widzimy się już wkrótce o piątej rano. Do zobaczenia!